Witajcie w kolejnym filmie na kanale Dobre Biuro. Dziś opowiem, jak możesz zachowywać swoje prawo jazdy w roku 2024, mimo że dopiero co zostałeś zatrzymany za jazdę pod wpływem alkoholu lub narkotyków. To naprawdę ważny temat, więc zachęcam Cię, abyś obejrzał ten film do końca. Pytanie kluczowe w tym filmie to, czy możesz uratować swoje prawo jazdy, nawet jeśli dopiero co zostałeś zatrzymany. Odpowiedź jest twierdząca i na Twoje szczęście brzmi tak. Istnieje sposób, który wielokrotnie działał w przeszłości i to właśnie wyjaśnię. Dlatego ważne jest, abyś uważnie obejrzał ten film, zwłaszcza jeśli niedawno zostałeś zatrzymany, być może jedynie kilka tygodni lub kilka dni nawet temu. Najpierw musisz zrozumieć, jak to wszystko działa w Niemczech. Zawsze jest dzień zero, czyli ten dzień, w którym zostałeś zatrzymany przez policję. Wystawili zgłoszenie, pobrali krew na posterunku lub znaleźli u ciebie narkotyki i inne substancje. Następnie po dłuższym czasie otrzymasz pismo od Urzędu do Spraw Prawa Jazdy, który wydał Ci prawo jazdy, informujące Cię, że odbierają Ci prawo jazdy i musisz przejść badanie psychologiczne MPU. Cały proces trwa jednak zwykle od 5 do 8 miesięcy. To są średnie wartości, ponieważ każda gmina, każdy urząd działa z różną prędkością. Jeśli mieszkasz w dużym mieście, w dużej aglomeracji, to zazwyczaj trwa to dłużej, średnio 7, 8, nawet 9, a nawet 10 miesięcy. Jeśli mieszkasz na wsi, może to trwać 4 lub 5 miesięcy. To są jednak wartości przeciętne. Problem polega na tym, że większość ludzi czeka, aż dostanie pismo z Urzędu do Spraw Prawa Jazdy informujące o odebraniu prawa jazdy. Wiele osób chce to dopiero wtedy zaakceptować. Jest też wielu kierowców, którzy w tym czasie myślą, że wszystko przeszło bez konsekwencji, ale niestety tak nie jest. W tle dzieje się wiele rzeczy, zanim otrzymasz główne pismo. Po pierwsze dzień zero, czyli zatrzymanie przez policję, a następnie otrzymasz pismo z Urzędu do Spraw Kar Pieniężnych zazwyczaj po 1 lub 2 miesiącach. Tam będziesz musiał zapłacić grzywnę i będziesz miał zakaz prowadzenia pojazdów na 1 miesiąc. Dopiero po zakończeniu tego zakazu Urząd do Spraw Kar Pieniężnych przekazuje informację do sądu, który następnie decyduje, czy wszcząć postępowanie karne. Jeśli zostałeś zatrzymany za jazdę pod wpływem alkoholu, postępowanie karne jest nieuniknione, ponieważ alkohol powyżej 1,1 promila to zawsze przestępstwo w ruchu drogowym. Jeśli zostałeś zatrzymany za narkotyki i tylko znaleziono coś w twojej krwi, sprawa trafia do sądu, ale jest umarzana, ponieważ samo posiadanie czegoś we krwi nie jest przestępstwem. Niezależnie od tego, czy to marihuana, czy inne substancje chemiczne, jeśli znaleziono przy tobie narkotyki, również będzie postępowanie karne. Od Urzędu do Spraw Kar Pieniężnych do sądu i rozpatrzenia sprawy zazwyczaj mija też kilka miesięcy. Sąd przekaże sprawę do Urzędu do Spraw Prawa Jazdy, który jest ostatnim organem w tej procedurze. Dowiadują się oni na końcu, że zostałeś zatrzymany i wtedy wydają decyzję o odebraniu prawa jazdy. Większość ludzi zaczyna działać wtedy, ale to już za późno na uratowanie prawa jazdy. Jeśli niedawno zostałeś zatrzymany, powinieneś teraz rozpocząć proces abstynencji oraz przygotowania medyczno-psychologicznego. Jeśli chcesz zdać MPU bez długotrwałych dowodów abstynencji lub jako pacjent korzystający z medycznej marihuany bez abstynencji, zapisz się na bezpłatną konsultację na stronie dobrebiuro.de/MPU lub kliknij w link w opisie pod spodem tego filmu. Jeśli rozpoczniesz 6-miesięczną abstynencję teraz, zakończysz ją przed lub tuż po otrzymaniu pisma od Urzędu do Spraw Prawa Jazdy. To nie problem, ponieważ masz już dowód abstynencji, jesteś przygotowany na MPU. Możesz wtedy przystąpić do MPU i zdać je, co pozwoli Ci zachować prawo jazdy. Dlatego jeśli niedawno zostałeś zatrzymany, zastosuj tą strategię. Dzięki temu nie będziesz musiał oddawać prawa jazdy. Ważne jest, abyś nie czekał, tylko przeszedł odpowiednio przygotowanie do MPU z naszą profesjonalną firmą doradczą, bez stresu i tracenia pieniędzy. Pomożemy i doradzimy Ci, abyś jak najszybciej bez stresu uzyskał swoje prawo jazdy w Niemczech. W naszej firmie pracuje szereg specjalistów, którzy profesjonalnie przeprowadzą Cię przez cały ten proces. Kluczowe jest odpowiednie przygotowanie do rozmowy psychologicznej, ponieważ jeśli przygotowanie będzie niewystarczające, nie zdasz MPU, stracisz prawo jazdy, a koszty badania będą zmarnowane. Cała ta strategia działa tylko wtedy, gdy jesteś abstynentem i przechodzisz dobre przygotowanie. Jak najlepiej zrealizować to w Twojej sytuacji mogę omówić podczas pierwszej bezpłatnej rozmowy zapoznawczej u nas. Aby się skontaktować, kliknij link w opisie tego filmu, zapisz się w naszym kalendarzu w dogodnym dla Ciebie terminie na bezpłatną rozmowę z profesjonalnym doradcą MPU. Zachęcam do kontaktu. Pozdrawiam, do usłyszenia. Twój Michał Paluch z firmy doradczej DobreBiuro.de.
Bez przygotowania dobrego biura, no nie miałbym szans. Ja już to wiem, nawet za 10., za 50. razem i pieniądze by poszły w błoto.
Dobre biuro się przystosowuje do tego wypadku, co człowiek ma i tylko tym się zajmuje.
Opinie do dobrego biura są bardzo, bardzo adekwatne i praktycznie 90% zdawalność. Tak się dowiedziałem od moich znajomych, którzy u was robili MPU. Dobre biuro, dlatego się nazywa dobre biuro. No.
Mega, mega ludzie, którzy niosą pomoc.
Jak nie korzystają z takiego biura jak ja, nie mają szans na przejście MPU, bo nie są świadomi tego, z czym się zmierzą. Ja, korzystając z dobrego biura, teraz wiem, z czym się mierzę. Dlatego polecałbym skorzystanie właśnie z dobrego biura.
To jest jedno z nielicznych biur, które przykłada bardzo wagę do tego, żeby uczestnik takiego przygotowania zdał to w 100%.
Dobre biuro, twoje marzenie na wyciągnięcie ręki. Nasza pomoc to droga do powrotu do wolności. Prawo jazdy albo zwrot pieniędzy, niezawodnie działamy. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów.